Dobrze, dojeżdżamy do e, następnego ronda w Krakowie, które jest, można powiedzieć, taką zmorą egzaminujących, tak zwane potocznie rondo pod Carrefourem. Malutkie, jeżeli chodzi o swoją średnicę, e, oznaczone znakami, ale nie kierowane sygnalizacją świetlną. I z racji tego, że ono jest tak małe, trzeba w odpowiednim momencie zmienić pas ruchu i tutaj naprawdę liczą się metry, jeżeli chodzi o zmianę tego pasa. Oczywiście będziemy wykonywać najtrudniejsze skręty, puszczając Państwu te filmy, czyli skręt w lewo lub zawracanie. Zmieniłem pas ruchu, bo będę wykonywał zawracanie na tym skrzyżowaniu. Interesują mnie znaki przed tym skrzyżowaniem, czyli ustąp pierwszeństwa. Jak Państwo widzą, ktoś, kto się w tym rondzie znajduje, jedzie jako pierwszy. Z racji zawracania ustawiłem się z drogi jednokierunkowej na lewym pasie i wjeżdżam na rondo na lewy pas. Dlaczego? Rondo jest również drogą jednokierunkową, więc jeżeli skręcam w lewo lub zawracam, trzymam się lewej krawędzi. Interesuje mnie odpowiedni wyjazd. Mijam wszystkie drogi, które mnie nie interesują i droga do zawrócenia, czyli tak zwana droga czwarta, zmieniam kierunek jazdy na prawy pas i opuszczam to skrzyżowanie prawą stroną.